Światło w nas nadal się rozszerza, by pomóc narodzić nową ludzkość w budzącej się świadomości, w której doświadczymy siebie w jedności wszelkiego życia. Doświadczymy świadomości, jak wszystko, co robimy, mówimy, myślimy i tworzymy, wpływa na całość stworzenia, jak przyczyna i skutek łączą się w tu i teraz natychmiast. Inaczej mówiąc, życie będzie nas coraz bardziej i szybciej weryfikować. To, co niezgodne z prawdą bezwarunkowej miłości, udawane, ukrywane przez naszą ego tożsamość, będzie się szybciej manifestować jako zgniły owoc. Stąd złota myśl Jezusa: po owocach poznawajcie. Miał na myśli, by patrzeć na energię, a nie na mentalną teorię, czyli jaką i jakość energii człowiek emituje, czyli jak żyje, jak wygląda jego